Cześć, witajcie w podsumowaniu tygodnia w motorsporcie. W tym odcinku krótko omówimy kilka ważnych newsów, między innymi Tsunodę wchodzącego do Red Bulla, ale także sprawdzimy, co się działo w MotoGP na COTA oraz w NASCAR Cup Series. Zapraszam do oglądania. To, że Yuki Tsunoda i Liam Lawson zamienili się miejscami w ekipach Red Bulla, to już wiemy. Natomiast opublikowano ekskluzywny wywiad motorsport kropka com z Helmutem Marko i padło tam kilka ciekawych stwierdzeń. Doradca Red Bulla oświadczył między innymi, że Japończyk dokończy sezon w głównej ekipie niezależnie od jego wyników. Zapytany, czy Isack Hadjar będzie następny w kolejce, jeśli Tsunoda nie spełni oczekiwań, Marko odpowiedział krótko, że Yuki Tsunoda dokończy sezon. Yuki Tsunoda to szybki kierowca, wiemy o tym, ale miał swoje wzloty i upadki, powiedział Marko. Dlatego uważaliśmy, że Lawson jest lepszym kandydatem, ale Yuki przeszedł przemianę w ostatnim czasie. To była po prostu najlepsza opcja. Co prawda Lawson zna Suzukę, z drugiej strony Hadjar również nie znał toru w Chinach, a był prawie tak szybki jak Yuki. Ujawniono też, że Red Bull dał Tsunodzie kilka sesji w symulatorze już po Grand Prix Chin. To właśnie wtedy dwudziestoczterolatek zrobił różnicę, a Red Bull podjął decyzję. Helmut powiedział, że to, że najbliższy wyścig jest w Japonii, nie miało żadnego znaczenia, choć możemy się domyślać, że chyba jednak trochę miało. Jeśli chodzi o potencjalny wkład finansowy Hondy w transfer Tsunody, Marko powiedział, że to nie było główną przyczyną oraz motywacją. Austriak też zarzeka się, że tak szybka degradacja Liama Lawsona jest podyktowana jego ochroną. Red Bull nie chciał szybkiego załamania się jego kariery, bo dalej w nim widzą duży potencjał i przyszłość w Formule jeden. Dlatego przenieśli go do drugiej ekipy, a nie zwolnili całkowicie. Co sądzicie na ten temat? Czy to dobra decyzja, żeby na tak wczesnym etapie sezonu już zamieniać kierowców? Podzielcie się w komentarzu. Szef zespołu Mercedesa w F jeden, Toto Wolff, chyba postanowił urwać spekulacje dotyczące dołączenia Maxa Verstappena do zespołu od przyszłego sezonu i potwierdził dla motorsport kropka com, że zapewnienie umowy dla George'a Russella jest w tym momencie priorytetem, a negocjacje w sprawie jej przedłużenia trwają. Zapytany przez motorsport kropka com o sam kontrakt, który wygasa z końcem tego roku, Austriak potwierdził, że są oni bliscy osiągnięcia porozumienia. Red Bull wystawi specjalne białe malowanie na Grand Prix Japonii, więc na gridzie będziemy mieć aż cztery białe Red Bulle. Podczas najbliższego weekendu Red Bull ma świętować zakończenie współpracy z Hondą tym specjalnym malowaniem. Japoński producent po tym sezonie przechodzi do Aston Martina od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego, gdy wchodzą w życie nowe regulacje, a Red Bull we współpracy z Fordem ma produkować własne silniki do Formuły jeden. W serii towarzyszącej NASCAR, czyli Xfinity Series, wydarzyło się aż kilkanaście neutralizacji podczas wyścigu, a w samej końcówce dwaj pretendenci do zwycięstwa, Sammy Smith i Taylor Gray, zderzyli się, co sprawiło, że znikąd pojawił się Austin Hill i niespodziewanie wygrał wyścig na Martinsville Speedway. Zobaczcie sami.
In charge. Sammy Smith is there. Justin Allgaier is there. Oh! Will there be contact? There is. There goes Gray. Here comes Austin Hill out of nowhere is gonna win.
Oh my goodness.
Młody polski kierowca Maciej Gładysz zdobył mistrzostwo Eurocup trzy Spanish Winter Championship. Polak podczas ostatniej rundy na Motorland Aragon zdobył pierwsze i drugie miejsce w dwóch wyścigach, przez to awansował na pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej i zdobył swój pierwszy tytuł mistrzowski. G T World Challenge America rozpoczęło sezon na torze Sonoma Raceway. Pierwszy wyścig wygrał Mercedes numer trzydzieści cztery od zespołu J M F Motorsports, dla którego był to debiut w amerykańskiej serii. Kierowca Mercedesa przekroczył linię mety sześćdziesiąt sekundy przed startującym z pole position kierowcą B M W. Drugi wyścig natomiast wygrało B M W numer dziewięćdziesiąt dziewięć od Random Vandals Racing po wyprzedzeniu i objęciu prowadzenia na dwa okrążenia przed końcem wyścigu. Grand Prix Ameryk wprowadziło sporo chaosu do aktualnej klasyfikacji i hierarchii sezonu. Po początkowym chaosie związanym z deszczem i opóźnionym startem, prowadzący wyścig Marc Marquez popełnił błąd i zaliczył upadek w początkowej fazie wyścigu. Przez błąd Hiszpana to Francesco Bagnaia dojechał pierwszy do mety przed Alexem Marquezem. Podium zamknął Fabio Di Giannantonio. Alex Marquez po wyścigu po raz pierwszy w swojej karierze został liderem klasyfikacji generalnej. Następna runda już w przyszłym tygodniu. Denny Hamlin zwyciężył na Martinsville. To była dominująca jazda kierowcy, który prowadził przez ponad połowę wyścigu. To było pierwsze zwycięstwo Hamlina w tym sezonie, co pozwoliło mu wejść do playoffów i pięćdziesiąte piąte w jego karierze. W wyścigu doszło do kilku neutralizacji, ale końcówka na pewno była spokojniejsza niż we wspomnianej wcześniej Xfinity Series. Co ciekawe, Joey Logano ukończył w top dziesięć na ósmym miejscu mimo obrotu i zderzenia z Chase'em Briscoe i spadku na prawie sam koniec stawki. Bell przekroczył linię mety jako drugi po starcie z pole position, a Wallace zakończył trzeci, co oznacza wszystkie trzy pierwsze miejsca dla Toyoty. Tylko jeden kierowca nie ukończył wyścigu, mianowicie Austin Cindric w Fordzie, który przez cały dzień zmagał się z problemami z akumulatorem. Co warto obejrzeć w ten weekend? Przede wszystkim Formułę jeden, która zagości tym razem na japońskiej Suzuce. U boku Maxa Verstappena zobaczymy Yukiego Tsunodę, który zastępuje Lawsona na resztę sezonu. Wyścig w niedzielę o siódmej rano. Rozpoczynamy sezon E R C, czyli rajdowych Mistrzostw Europy. Runda otwarcia to rajd Sierra Morena w Hiszpanii. Zobaczymy mnóstwo Polaków, w tym Miko Marczyka oraz Jakuba Matulkę. Rajd potrwa od piątku do niedzieli. European Le Mans Series także rozpoczyna sezon i to również w Hiszpanii. W stawce co prawda nie ma już Roberta Kubicy, ale za to są turbopiekarze. Czterogodzinny wyścig na torze w Barcelonie rozpoczyna się w niedzielę o godzinie dwunastej. British G T zaczyna sezon na Donington Park. Wyścig w niedzielę o trzynastej czterdzieści pięć. Kolejny wyścig NASCAR Cup Series rozpoczyna się w niedzielę o dwudziestej pierwszej na torze Darlington Raceway. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.